Cześć wszystkim, z tej strony Karczek. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Bitcoinie, Ethereum i o minerach bitcoinowych. Trochę nietypowo, długo tutaj tego nie było, dlatego że po prostu ta mm, sytuacja na rynku kryptowalut w, kilku, w ciągu ostatnich kilku tygodni, no tak trochę, mm, trochę nieciekawie i po prostu też nudno, no bo mniej więcej cały czas, no widać, że te świece są wyciągnięte, więc praktycznie jesteśmy cały czas w tym samym miejscu. Ale dzisiaj uważam, że, że jesteśmy w dosyć takim decydującym punkcie, dlatego zdecydowałem się nagrać film na ten temat. Zacznijmy sobie od Bitcoina. Dobra, więc tak, generalnie tutaj mam takie Fibo rozłożone od samego dołka na Bitcoinie. Jak widać, yy, ładnie nam z każdym szczytem trafiało na yy, tygodniówkach. Yy, tutaj w sumie mogę zaznaczyć już sobie na zielone. Ok. I kolejne tutaj mamy mm, opory na osiemdziesięciu pięciu tysiącach około. To jest oczywiście tak docelowo sobie patrzę na e, teoretyczny szczyt hossy. Uważam, że to może być szczyt hossy. E, ewentualnie sto jeden, potem sto dwadzieścia pięć. Ja generalnie uważam, że i będę grał pod to bardziej. Zobaczę, jak będzie sytuacja wyglądać. Będę update'ować, ale będę, uwa- będę uważał na ten poziom, bo możliwe, że wszyscy napalą się na te sto tysięcy i powyżej. I będzie tak jak w ostatniej hossie, że yy, no, zostaniemy z niczym. Tutaj jeszcze ta trendlinia. W sumie teraz tak sobie myślę, że jakby tu prowadzić trendlinię, no to coś ła- ładnie by się to zgrało. Ładnie by się to zgrało, nie powiem. Co nie? Dobra. Ale no, walić tą trendlinię, tak naprawdę to jest tylko tak teoretycznie. Najważniejsze jest te, te poziomy, bo fajnie mi się sprawdzały. Ale dobra, przejdźmy sobie na niższy time frame, na dzienny. Na dziennym time frame'ie ta sytuacja wygląda mm, dosyć ciekawie, nieciekawie. Jesteśmy teraz w decydującym punkcie sześćdziesiąt dwa tysiące pięćset, to jest y, strefa, którą musimy tak jakby utrzymać. Tak jak tutaj sobie zaznaczyłem na tym wykresie. Musimy to utrzymać. Jeżeli utrzymamy, y, to kolejnie będziemy próbowali przebić do sześćdziesięciu czterech około tysięcy, sześćdziesięciu czterech tysięcy, no i wtedy y, to będzie punkt decyzyjny. Jeżeli utrzymamy te sześćdziesiąt cztery tysiące, no to wtedy fajnie będziemy mogli iść dalej. Jeżeli nie, no to wtedy ta sytuacja może być dosyć nieciekawa, bo możemy pójść niżej. Ale jeśli tutaj yy, zgainujemy to, no to wtedy pyk wyżej. Celuję w okolice siedemdziesięciu, no pierwsze tutaj zrobił, oczywiście, ok?
I póki co ku temu scenariuszowi bym się bardziej skłaniał. No zobaczymy, jeżeli ta reakcja będzie negatywna, no to wtedy, no to wtedy yy, lipa, no i wtedy mamy retest i continuation down. Tak? Dobra, delete. Eee, przejdźmy sobie teraz do Ethereum. Też na Binance. Ethereum. Już patrzymy. Tygodniówka. Mm, mm, mm. Mhm. Tutaj tak samo od dołków sobie rozprawdziłem to Fibo. Yy, troszeczkę gorzej to działa na Ethereum, ale też działa. Tutaj hop był szczyt, nie wiem, to takie zatrzymanie lekkie. Trochę wcześniej też. Tutaj też i kolejny mi pokazuje sześćdziesiąt siedem, znaczy sześć tysięcy siedemset. Ciekawe, czy to też tą trendlinią by się zgrywało. W sumie może, może to tak jakby tutaj gdzieś się zgrać. No ale to nawet wyżej pokazuje. Generalnie też bym tutaj się już zastanawiał. Ewentualnie zobaczymy, jak tam Bitcoin będzie stał też. dziewięć tysięcy trzysta myślałem na początku, ale póki co to Ethereum tak zamula, że, że nie wiem, czy będzie nam to dane. Na razie chciałbym bardziej skupić się na realistycznych targetach niż po prostu opowiadać bajki. Na niższym timeframe'ie ja sobie tutaj wchodziłem w longa na spocie za Ethereum gdzieś tutaj. Tutaj wchodziłem w longa i go cashowałem na szczęście i potem przerzuciłem to w alty. No i cóż, no tutaj dosyć kiepsko. Kiepsko? Nie, chyba tutaj wchodziłem, tak mi się wydaje. Kurde, nie pamiętam. trzynasty albo dziewiętnasty. Dobra, nieważne, bo to nie jest dzisiejszy temat yy, filmu. Tutaj nie wchodziłem już w Ethereum, wcześniej tylko wchodziłem w Bitcoina w longa. Yy. I co? Uważam, że póki co ładnie to wygląda. Triple bottom. Yy, no i spodziewam się po prostu yy, tego poziomu. Patrzymy na ten poziom trzy tysiące trzysta około. Jak zgainujemy, to będzie dobrze. Oczywiście wcześniej mamy do pokonania jeszcze tutaj ten mały poziom. Cyk. Tutaj. trzy tysiące sto czterdzieści. To jest też kluczowy poziom, żeby go mm, pokonać. Tak samo jak na Bitcoinie. I teraz przejdziemy sobie jeszcze do górników mm, kryptowalutowych, bo dzisiaj CleanSpark miał wyniki finansowe. Ja y, generalnie tych górników już wcześniej troszeczkę rozgrywałem. CleanSparka nieco później, y, bo nie złapałem tej pierwszej fali wzrostowej. Dopiero tutaj wchodziłem na poziomie mm, sześć pięćdziesiąt, coś takiego. Y, I cashowałem tą pozycję tutaj, pierwszą moją pozycję i potem wychodziłem z tej spółki. Znaczy wychodziłem, a potem wszedłem znowu tutaj, w tej strefie. I co? No troszeczkę podbiło, no ale póki co jestem no, troszeczkę rozczarowany <laughs> na razie. Ale uważam, że, że tutaj kolejny był test. Dzisiaj też były wyniki finansowe i uważam, że powinniśmy sobie wzrosnąć. Te wyniki finansowe nie były negatywne, były całkiem spoko. Wydaje mi się, że to mm, sprawi, że y, pójdziemy jeszcze sobie w górę. Jeszcze Visualization Stock, chwilka. Mm, Maraton mamy, ale my chcemy C L S K. Już patrzymy. C L S K. CleanSpark. I tutaj już patrzymy. Mm, quarterly, tutaj jeszcze nie dodali tego. Generalnie widać, że ta spółka fajnie się rozwija. Moim zdaniem to jest jeden z najlepszych yy, minerów, bo mining hash rate mają fajny i też fajnie inwestują i w dobrych momentach wychodzą. W tamtej hossie tak naprawdę liquid cash wyszli idealnie na szczycie, więc super. No i też uważam, że właśnie fajnie to rozgrywają, dlatego w nich inwestuję. Ten tutaj aktualnie, no teraz rozgrywałbym ten swing. Dzisiaj wszedłem, do, dodatkowo dodałem do pozycji. Dzisiaj mamy tutaj pięćdziesiąt osiem procent. No ja wchodziłem po sześć, piętnaście, coś takiego. Już troszeczkę urosło. Mara. Też wszystko update'uję na bieżąco, na bieżąco, staram się na Twitterze, na Xie. A tutaj nagrywam filmy, no to nie mogę tak cały czas, więc po prostu dodaję, kiedy mogę. No i też wiadomo, nie codziennie, bo aż tak e, bardzo mi się nie chce tego nagrywać codziennie. Też uważam, że nie ma sensu nagrywać codziennie. Dlatego nagrywam takie szybkie update'y, a na Twitterze na bieżąco wszystko update'uję. Dobra. Mm, ja myślałem, że tutaj Maraton wcześniej odbije na poziomie dwudziestu pięćdziesiąt, no i w sumie cały czas jesteśmy w tym samym miejscu. Generalnie ja Maraton rozgrywałem stąd tutaj sobie ten swing, wychodziłem tutaj. No i w sumie dobrze wyszedłem, potem już nie wchodziłem, wszedłem w C L S K, nie, nie będę oszukiwał. I teraz yy, dopiero wchodziłem w tą spółkę gdzieś tutaj, na tym poziomie. Przy tym spadku. Troszeczkę yy, spadła niżej. No i co? I teraz jesteśmy troszeczkę powyżej tego poziomu. Cały czas uważam, że, że i będziemy szli, yy, szli wyżej. Stąd mamy jakieś sto dziesięć procent do tego lokalnego szczytu, ale wcześniej skupiłbym się ewentualnie jakby odbili na poziomie dwudziestu sześciu dolarów. Więc no, porównując to do CleanSparka, no to to jest troszeczkę mniejszy potencjał. Mniejszy. Po prostu ten wykres na CleanSparku mi się bardziej podoba, tak samo jak cała spółka. Mm.
I co? Aha, no i tutaj mamy CleanSpark, Institutional Ownership na poziomie trzydziestu dziewięciu, no czterdziestu procent. Marathon, Mara mamy tutaj. Oni no nie zarządzają tak dobrze jak CleanSpark, jak widać tutaj po long term debt, dlatego też moja ekspozycja jest większa na, na CleanSparka. No, institutional ownership mniej więcej tak samo, ale jak patrzeć na, na akumulację, fajny gościu ma Danny Cheng. Danny Cheng. Kurde, mam do Patreona dostęp, teraz nie będę, nie, nie będzie tak fajnie. Mm, ale a propos C L S K, no to tutaj po prostu fajnie te y, whalesy akumulują cały czas tą spółkę. Więc jeśli miałbym wybierać, jeżeli nie macie żadnych minerów, no to wybierałbym po prostu C L S K. Mm, ale jeżeli chcecie się zdywersyfikować, no to też bym dodał troszeczkę Mary. Jesteśmy teraz też w Keypoincie, no jednak to jest największy miner i powinien dać dobrze zarobić. Dobra, to by było na tyle. Pamiętajcie, że wszystko, co usłyszeliście w tym filmie, nie jest poradą inwestycyjną. E, jeśli macie jakieś alty do analizy, no to podrzućcie. Ja je postaram się zanalizować albo w następnym filmie, albo nie wiem, podam wam link w komentarzu do na przykład wykresu. Zobaczymy.